Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I jak widzicie, jest to SpeedBuild, bo jest to piąty odcinek z naszej serii The Sims 4 nasze nowe mieszkania. Jest to taki odcinek lekko bonusowy, bo no, jest to SpeedBuild i nic się tutaj takiego nie dzieje i po prostu wam teraz dogrywam dodatkowo dźwięk i robię to pierwszy raz. Jakby coś nie wyszło, to przepraszam. Ale tak. Pierwszą rzeczą dzisiaj do omówienia będzie... Pomyślmy. Na pewno to, co tutaj widzicie, jest to przebudowa naszego domu. Czyli nie jest to przebudowa jakiegoś mieszkania. No pewnie się zorientowaliście, bo nie jesteście przekupami. Choć niektórzy pewnie może są. Dobra, bo nieważne. Ale tak, i będzie ono pokazane w odcinku 6, 7, 8, 9 i 10, bo planuję jeszcze zrobić 5 odcinków. Nie, 6, 7, 8, 9, 10, tak? No i 7, 6, z tego co się nie mylę, trafi w środę. Nie wiem, co tu się podziało, ale jeśli wleci jutrzejszy odcinek, jeśli wleci, to wyjdzie nam jakiś masakryczny daily. No zobaczcie, sobota, niedziela, poniedziałek, to dzisiaj wtorek i środa. Co tu się odwaliło? Chyba mnie pogrzało. Dobrze, dobrze, ale już spokojnie. Już w sobotę będzie normalnie film. Kończymy z daily, 5-dniowym daily. Koniec. Nie, nie będzie już daily. Nie, nie planuję czegoś takiego. Wakacje też raczej nie. Niestety, przykro mi, jeśli ktoś na to czekał. Ale nie. W ogóle, jeśli chcę zrobić jakiś film z moimi planami filmikowymi na lipiec i sierpień, na lato. No ale już wam mówię, że chciałabym powiedzieć, że w lipcu to będzie mało bardzo filmów, bo po prostu wyjeżdżam i nie mam jak nagrywać. Pojawi się w lipcu parę filmów, parę, czyli może 2, 3, ale to naprawdę będą to nagrywane o wiele wcześniej, więc no. Chciałem powiedzieć, że nie podpowiadam na komentarze, ale ich nie ma.
Mi smutno, ale nie. Tak, w sierpniu jak już to będą jakieś filmy. W sierpniu, wrześniu będą filmy. No, w sierpniu to te potem będą. Dobra, ale teraz chciałbym może trochę poopowiadać o tym, bo ja to nagrywam w poniedziałek. Szósty odcinek będę pewnie nagrywać we wtorek. No, z nagrywaniem filmikami to jest tak, że ostatni filmik nagrywałem wczoraj. Wczoraj? To jest niedziela. Tak. Wczoraj, czyli niedzielny filmik. No tak. Ale tak poza tym, to ostatni filmik nagrywałem tydzień temu. Z serii The Sims 4. Tak, to można powiedzieć. I muszę w ogóle tam wejść i zobaczyć, co tu się podziało. No nie podziało się nic, no bo nie grałem. To nie mogło się nic podziać. Choć miałem kiedyś save'a, gdzie nie grałem przez jakieś parę tygodni i mi nagle Simowie podrośli i miałem sima, który był dzieckiem i nagle stał się młodym dorosłym. Nie wiem jak. No to są Simsy i ich urok, ale tak, o wiejska sielanka. No nie miałem się jak wypowiedzieć w jakimś odcinku, no bo ten zwiastun wyszedł, nie pamiętam kiedy, chyba w wtorek? Albo w środę? Albo w czwartek. W środę on chyba wyszedł. O 17? Chyba tak. Nie pamiętam. Nie, on w czwartek wyszedł o 17. Dobra, przypomniało mi się. No to jak ja nie miałam wypowiedzieć się o nim, no a we wczorajszym filmu nie miałem jak ten i nie chciałam łączyć oglądania zwiastuna gry dodatku The Sims 4 z Parkiem Jurajskim. Dlatego pomyślałam, że dzisiaj sobie po prostu no nie pokażę wam tego zwiastuna, bo pewnie osoby, które się oglądają z Simsami, już go obejrzały i to dawno temu, więc no to nie ma sensu. Ale może teraz i nie będziemy jakichś omówienia tego zwiastuna, ale po prostu chciałabym powiedzieć o swojej reakcji, czy go kupię i czy go nie kupię. I pierwszy raczej go nie kupię. Ogólnie przez jakieś parę tygodni od wyjścia tego zwiastuna bardzo mi się spodobał ten dodatek. Nawet chciałam go kupić, żeby mieć ten taki pakiet dodatkowy do 2 września. Ale potem sobie zdałem sprawę, że jednak chyba raczej go nie kupię. Jeszcze to przemyślę zdanie, ale po prostu nie mam pieniędzy już na kupowanie.
Niestety, w szczególności jeśli chcę kupić drugą część Parku Jurajskiego, co może być dosyć drogim wydatkiem i no, The Sims 4. Pewnie za niedługo powiem wam jeszcze, dlaczego jakoś się odsuwam od Simsów i czemu Simsy wydają mi się coraz bardziej takim skokiem na kasę, chociaż da się to zrobić taniej, lepiej i nieważne, bo na to poświęcę jeszcze inny materiał w przyszłości. Ale tak, sam dodatek prezentuje się całkiem spoko i kupiłbym go, ale no nie mam środków. Jeszcze nie wiem, może będzie jakaś rozgrywka z tego modu. Nie wiem, słyszeliście o takim modzie, co stworzył Ernie i ma on wyjść właśnie 24 chyba lipca. I no, on będzie za darmo, potem w sierpniu, no, a od drugiej połowy sierpnia już będę nagrywać, więc najprawdopodobniej sobie zrobimy reakcję tego. A samą farmę od Simsów szczerze nie wiem, czy się opłaca kupować. I składa się na to wiele czynników. Jest tyle modów na krowy, kurczaki, owce, świnie, na te takie meble fajne i ten. I na serio, jakby się zebrało to wszystko, to by można było stworzyć dodatek. I jeszcze jak ma teraz wyjść ten mod od tego Erniego, gdzie dostaniemy miasto. No, ono będzie zastępstwem Brindleton Bay. No, ale to bardzo fajne miasto Brindleton Bay. Ale no, jakieś trzeba poświęcenia mieć. A poza tym będzie to świat półotwarty. No to zauważmy, jaka tutaj jest z tymi mody, które są w większości za darmo. A jak już to po jakimś czasie są udostępniane za darmo. Tymczasem nagle nam wylatują z dodatkiem za 120 zł, którym nam dostarcza trochę tego, co dostarczyły nam mody. Ma dostarczyć nam trochę tego i no nie wiem, no jakoś nie jestem przekonany do tego.
No trudno mi się wyrazić, no bo jakoś po prostu no totalnie nie jestem przekonana do tego dodatku. Sam dodatek w sobie jest fajny, miasto bardzo fajne, sam styl baśniowy, właśnie styl baśniowy, tak dużo słyszałam złych opinii o tym stylu baśniowym i jak to nie pasuje do Simsów, no styl baśniowy w Simsach, ale przypomnijmy sobie, mamy w Simsach coś takiego jak wampiry na przykład, czarodziejów, syreny, kosmici, więc moim zdaniem to tak nie odstaje jakoś bardzo, a poza tym to mi się bardzo kojarzy z wsią. W szczególności to śpiewanie do ptaków. To jest hicior. Ale mi się podoba. No wiem, że niektórzy się w tym króliku doszukują królika z Alicji w Krainie Czarów i na pewno, na 100% ta nora to będzie prowadzić właśnie do Krainy Czarów. Zgaduję, że nie. Ale może, nie wiem, może twórcy nas zaskoczą, choć nie wiem, co by się musiało stać, żeby nas zaskoczyli. Ale mi się ten dodatek sam w sobie podoba, ale no jak już wam mówiłem, no nie mam środków i raczej go nie kupię. Chyba że jakimś cudem dostanę zastrzyk gotówki. Ale dobra, no to pogadaliśmy sobie o tych rzeczach, co najważniejsze. I chyba będę się już z wami dzisiaj kończyć. Tak mi się wydaje, że to już na tyle. Do zobaczenia w przyszłości, czyli najprawdopodobniej jutro albo za 2 dni. Papatki!